Witam Państwa na webinarze dotyczącym PAM trzysta sześćdziesiąt. Ja nazywam się Rafał Szymański, jestem New Business Managerem w firmie M W T Solutions. Dzisiaj pokażemy Państwu, jak bezpiecznie zarządzać hasłami, sesjami zdalnymi i oczywiście zasobami. Po samej prezentacji będzie sesja Q and A, więc zachęcam do zadawania pytań na czasie. Po części prezentacyjnej będziemy mieć czas, żeby na nie odpowiedzieć. Proponuję teraz, żebyśmy się przełączyli na pulpit, tak? Tak prezentuje się sam system PAM trzysta sześćdziesiąt. Może zaczniemy od dashboardu. Pierwszym tutaj dashboardem będzie panel z hasłami, tak? Mamy łączną liczbę haseł. Tutaj pokazuje nam liczbę dziewięćdziesięciu sześciu. Możemy oczywiście na szybko sobie je podejrzeć. Tak, widzimy nazwę samego zasobu, widzimy właściciela, widzimy typ. Są hasła, które utraciły ważność, naruszenia zasad, konflikty haseł. Mamy standardowy podział na systemy, tak? Większość oczywiście firm bazuje na Windowsie, więc tutaj też to jest uwzględnione. Mamy aktywność haseł, pobrania, zmiany, żądania dostępu, połączenia zdalne. Poniżej jest inspekcja zasobu, tak, czyli na żywo pokazuje ostatnie logowania do samego systemu. Przejdźmy może jeszcze szybko do panelu użytkownika. Tutaj mamy na przykład aktywności, czyli zalogowania, wylogowania, nieudane logowania, próby nieupoważnionego dostępu. Mamy <clears throat> klasycznie dystrybucję ról, tak, standardowo jest to oczywiście głównie podział na użytkowników, jak i administratorów. Mamy aktywne sesje z użytkownikami. To tak mniej więcej, jeżeli chodzi o sam dashboard, to by było tyle. Myślę, że najważniejszą zakładką, jeżeli chodzi o sam system, to jest oczywiście zakładka z zasobami. Tutaj mamy listę zasobów z nazwami, które są przypisane do systemu. Może na szybko pokażę, jak taki zasób można dodać. Można go dodać na trzy sposoby: z KeePassa, z pliku i oczywiście ręcznie. Ja Państwu pokażę, jak taki zasób można dodać ręcznie. Wprowadzamy sobie nazwę zasobu, oczywiście adres I P. Na potrzeby prezentacji nazwiemy go webinar.
Zasób już został dodany. Spróbujemy teraz się z nim połączyć. Można to zrobić przez R D P A. My się połączymy z, przez Windows Desktop. Jak widać, udało się nam połączyć z danym zasobem. Mamy już pełną nad nim kontrolę. Możemy sobie odpalić w nim przeglądarkę. Możemy również dodać jakiś plik. Na szybko może to zrobię. Plik pojawił się już, mam nadzieję, że Państwo go widzą. Pojawił się w systemie. Ok, wróćmy do samego PAM-a. Może pokażę Państwu akcje dotyczące konta. I tak, tutaj do tego konkretnego zasobu możemy nadać oczywiście kontrolę dostępu, tak? Przypisujemy osoby, które będą akceptowały dostępy do danego zasobu. Spróbujemy dodać siebie, spróbujemy może dodać jeszcze jednego kolegę. I tutaj z ciekawych rzeczy oczywiście można wymusić pełną kontrolę, tak? Czyli możemy wymuszać zatwierdzenie przez co najmniej jednego, dwóch administratorów. Możemy wymusić na użytkowniku, żeby podał przyczynę odzyskania hasła. Możemy dać na przykład konkretną prolongatę, jeżeli czas na dany <clears throat> czas korzystania z danego zasobu upłynie, możemy taką prolongatę tutaj wpisać, na przykład, że to będzie dwadzieścia, trzydzieści minut. Jest tych opcji tutaj kilka. Możemy wysłać wiadomość e-mail z przypomnieniem administratorom, tak, o przetworzeniu takiego żądania dostępu. Z takich ciekawszych rzeczy, żeby sobie troszeczkę ułatwić życie, na pewno jest automatyczne zatwierdzanie, tak, można to sobie przypisać na całe dnie, można też przypisać to na konkretne. Ja na przykład pokażę, że w poniedziałek możemy przypisać automatyczny dostęp od ósmej do szesnastej, ale we wtorek może to być na przykład od godziny dziesiątej do czternastej. Więc jest tutaj pod tym kątem pełna dowolność. Dobrze. Jeżeli chodzi o zasoby, to pokrótce myślę, że by było tyle. Przejdźmy może do zakładki grupy.
W samej zakładce grupy, ogólnie grupa służy do, do zbiorczego zarządzania uprawnieniami zarówno dla samych użytkowników, jak i zasobów. Więc zamiast przypisywać dostęp pojedynczo, możemy robić to szybciej i bardziej elastycznie, korzystając z grup. Ułatwia to po prostu zarządzanie dostępem na większą skalę, szczególnie w dynamicznych, w dużych firmach, tak? Dodatkowo z tego miejsca również możemy generować raporty, które pokazują, kto do czego ma dostęp, do jakich grup należy. Kolejną zakładką, myślę, że o której warto wspomnieć, to są inspekcje, tak, czyli zakładka audytowa. Mamy tutaj na przykład wszystkie nasze nagrane sesje. Może Państwu pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Troszeczkę będzie trwało zapewne ładowanie samych plików, dlatego że mamy tych sesji tutaj nagranych, myślę, że przynajmniej cztery tysiące. O, już są. I widzimy, że na pierwszym miejscu pojawił się nasz zasób z naszym użytkownikiem, którego założyliśmy chwilę temu. I jest możliwość na przykład sobie tutaj w tym momencie odtworzenia takiej sesji. Tak, więc tak to wygląda. Jest, jest możliwość odtworzenia sobie go w każdej chwili. <clears throat> Nie będziemy oczywiście teraz tracić czasu na oglądanie tego, ale ogólnie w tej zakładce będą na pewno wszystkie możliwe nagrania. Ok. Dalej myślę, że warto będzie wspomnieć o zakładce raportowej. Pokażę Państwu raport użytkownika. On otworzy się w nowym oknie, więc po prostu muszę kolejną stronę otworzyć. I tak, tak mniej więcej wygląda raport o dostępie samych użytkowników. Tak, mamy ostrzeżenia, mamy liczbę nowych użytkowników dodanych w ciągu ostatnich pięciu dni, mamy użytkowników usuniętych, mamy użytkowników, którym zmieniono rolę, nieprawidłowe próby logowania w ciągu ostatnich dni, mamy użytkowników, którzy się nie logowali w ogóle w ciągu ostatnich dni, informacje o użytkownikach, tak, i liczbie, liczbie administratorów. <clears throat> Mamy aktywności ze względu na użytkowników, aktywność ze względu na grupy użytkowników. No może pokażę jeszcze przykładowy raport konkretnego użytkownika. Na przykład widzimy Daniel, który jest uprawnionym administratorem, więc tych dostępów na pewno będzie miał kilka.
Na przykład sprawdźmy, jakie ma uprawnienia do danego zasobu, tak? Tutaj widzimy, że może zarządzać, ale nie może modyfikować i, i, i odczytywać, tak? Tutaj na przykład do tego zasobu Daniel ma pełną władzę, czyli tak, ma własne hasło, czyli, czyli może w zasadzie robić z tym zasobem wszystko. Jeżeli chodzi o same raporty, no to oczywiście można je eksportować sobie do pliku Excel, do P D F-a albo po prostu wysłać drogą mailową. Może pokażę jeszcze raport dla przykładu z, użytk- z aktywności. Raport się generuje, troszeczkę musimy poczekać. Tak wygląda raport, jeżeli chodzi o aktywność, tak. Widzimy w ciągu ostatnich pięciu dni. Możemy sobie to oczywiście wedle własnych potrzeb przefiltrować. Jest raport na użytkowników, jak i również na same grupy, szczegóły logowań, szczegóły dostępu, szczegóły haseł. Tak, dobrze. Kolejną zakładką, myślę, że o której warto będzie wspomnieć, to są connections, tak, czyli połączenia. Z tego miejsca możemy się łączyć z naszymi wszystkimi zasobami. Tak, udało nam się połączyć z danym zasobem. Czyli z tej zakładki po prostu łączymy się ze wszystkimi zasobami. Dobrze, przejdźmy dalej do kolejnej zakładki. Myślę, że możemy teraz wejść do zakładki administracyjnej. W zakładce administracyjnej, tak jak oczywiście nazwa wskazuje, możemy zarządzać całym środowiskiem. Spróbuję pokazać może przykładowe zasady dotyczące haseł, czyli wpisujemy po prostu nazwę, możemy sobie wpisać jakiś opis, no i oczywiście politykę haseł, tak, czyli na przykład minimalną i maksymalną liczbę liter. Możemy wymusić, ile ma być cyfr, na przykład trzy. Możemy wymusić duże i małe znaki, tak, minimum dwa powiedzmy. Możemy wymusić znaki specjalne.
Możemy zakazać na przykład, że dany, dane hasło nie może być takie samo jak ostatnie dwie, dwa albo trzy hasła. Możemy oczywiście ustalić, ile dni hasło będzie ważne, na przykład standardowo jest to trzydzieści. Co ciekawe, sam system pozwala na generowanie haseł, nie trzeba szukać zewnętrznego generatora. Możemy na podstawie wprowadzonych parametrów po prostu wygenerować sobie dane hasło. Tak? System, system nam je wygeneruje i pokaże, jaką na podstawie wprowadzonych parametrów system ma siłę hasła. Tak mniej więcej by to wyglądało. No, tych, tych funkcji jest tutaj dość dużo. Ok. Jeszcze myślę, że warto wspomnieć w zakładce administracyjnej na pewno o Zero Trust. Zero Trust, czyli my określamy tutaj zasady zaufania do użytkowników, tak, wyrażone powiedzmy w, w procentach. Jeżeli dany użytkownik na przykład nie zaloguje się poprawnie siedem razy w ciągu jednego dnia, jego wartość spada, tak? Jeżeli na przykład nie loguje się poza ustalonymi godzinami pracy, tak, czyli dziewiąta, siedemnasta, ósma, szesnasta, tak samo jego wartość może spadać. Można przypisać to do konkretnych adresów I P, tak, czyli mogą być to tylko konkretne zakresy I P, mogą to być konkretne urządzenia, więc jest, jest tutaj możliwość ustawienia konkretnych, konkretnego dostępu. Ok. Z, oczywiście z Zero, Zero Trust może tutaj pokażę, jak, jak to mniej więcej takie polityki się nadaje. I tak, w tym miejscu widzimy na przykład, że jeżeli dany użytkownik spadnie z stopniem zaufania na przykład poniżej pięćdziesięciu procent, to może stracić umie-, możliwość samodzielnego resetowania hasła, dostępu do S S H, może stracić dostęp, dostęp do R D P A, więc można sobie, za-, można użytkownikom, którym powiedzmy, że mniej trochę ufamy, którzy popełniają jakieś błędy, wyłączyć jakieś dostępy z tej, z, z tej strony. I tak, i teraz może przejdziemy po prostu do zakładki użytkowników i tutaj widzimy naszych użytkowników, których mamy w samym systemie. Widzimy ich trust score, tak? Czyli użytkownicy na przykład, którzy mają sześćdziesiąt procent, świecą się na zielono, ale użytkownicy na przykład Hun Hun ma tych procentów już czterdzieści, więc jego zaufanie do nas spadło, więc możemy trochę ograniczyć mu dostęp, na przykład do samodzielnego resetowania hasła.
Dobrze. Dalej, dalej przejdźmy do zakładki z kluczami S S H. Klucze S S H, no to, to jest po prostu zakładka, która służy do, do centralnego zarządzania kluczami w, w organizacji, umożliwia administratorom tworzenie, importowanie, przechowywanie kluczy, zarówno par, jak i pojedynczych kluczy, przypisywanie kluczy do użytkowników i zasobów, zautomatyzowanie, zautomatyzowane wdrażanie takich kluczy na serwerach, na serwerach Linux, rotację kluczy S S H, audyt i, i raportowanie dostępu opartego na kluczach. Dobrze, kolejną zakładką jest zakładka z certyfikatami. Jest to po prostu klasyczne repozytorium certyfikatów. Mamy tutaj listę wszystkich naszych certyfikatów. Widzimy na przykład, do kiedy te certyfikaty są ważne. Widzimy dni, tak? Widzimy, które certyfika-, certyfikaty wygasły, których ważność się zbliża. Możemy je stąd dystry-, dystrybuować, tak? Ok. Myślę, że ostatnią zakładką, o której byśmy Państwu powiedzieli, jest to zakładka Personal. Zakładka Personal, może się do niej zaloguję. Tak, w skrócie zakładka Personal to jest miejsce, w którym użytkownik może bezpiecznie przechowywać i zarządzać własnymi hasłami, na przykład do kont e-mail, do systemów zewnętrznych czy, czy, czy prywatnych aplikacji. Dane w tej sekcji są dostępne tylko i wyłącznie dla konkretnego użytkownika, co pozwala po prostu oddzielić hasła osobiste od zasobów firmowych. To jest szczególnie przydatne na przykład dla administratorów, którzy korzystają z różnych środowisk i potrzebują uporządkowanego, bezpiecznego miejsca na swoje dane dostępowe z pełnym szyfrowaniem, z kontrolą dostępu. Zakładka działa po prostu jako menedżer haseł zintegrowany z systemem PAM trzysta sześćdziesiąt. To by było tak pokrótce omówienie głównych, głównych funkcji systemu PAM trzysta sześćdziesiąt. Tutaj jeszcze na pewno chciałbym wspomnieć, że sam system jest licencjonowany per administrator, czyli, czyli jego cena jest uzależniona od ilości administratorów, których Państwo przypiszą do konkretnego systemu.
Dobrze, to by było takie krótkie omówienie samego systemu. Teraz zrobimy sobie dwie trzy minuty przerwy i po tej przerwie odpowiemy na Państwa pytania z czatu. Tak, nie ma żadnych pytań, także dziękujemy Państwu za dzisiejszą obecność. Jeżeli pytania pojawią się w późniejszym czasie, zapraszamy do kontaktu. Za miesiąc będzie kolejny webinar, na który już teraz serdecznie Państwa zapraszamy. Zaraz wyświetlimy adres mailowy do działu sprzedaży, więc wszystkie pytania będzie można kierować drogą mailową. Dziękuję Państwu za dzisiaj i do widzenia.